Witam was bardzo kolejnie w serdecznym odcinku, jest dzisiaj ze mną z Masło.
Co?
No jesteś ze mną dzisiaj.
No tak, ale Vespar nie z masło, sam jesteś masło.
<laughs> Oraz Kemi.
Siemanko.
I tak, ludzie, nie baw się tym światłem.
To moje sutki.
Jesteśmy na mapie Escape <laughs> o nazwie Kemi. O nazwie...
Nie wiem. Mi.
Dobra, ja wziąłem wszystko tutaj, co było w graczu 1. Teraz tak, wyścig, kto weźmie, co będzie w graczu 2, bierze, co będzie w graczu 2. Ponieważ ta <laughs> mapa jest przystosowana do dwóch graczy, ale my gramy we trzech, ponieważ <laughs> pierwsze zasady, kogo zasady obchodzą, prawda?
He, a ja mam mięso. <laughs> Tak,
A więc tak.
Tak, że ja czytam zasady.
i Gadrin tu nie miał grać z nami. <laughs> Nie, żartuję bez przeginki.
Mapa.
Poczekaj, Kemi, nie czytaj jeszcze zasad, najpierw historia. Historia, ważne, przeczytajmy historię.
Tak, David!
Cicho, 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 cicho.
David! Ja się już zacząłem wczuwać w rolę. <laughs>
Ale czekajcie, zamieńcie się teraz w ciszę.
Okej.
Znalazłeś się tutaj, ponieważ chcesz uratować swojego brata, Dawida. Niestety, strzeże go Bóg Arachid. I z tego powodu, żeby uratować brata, będziesz musiał wypełniać wyzwania Arachida.
David! Nie umieraj!
Nie będzie to łatwe. Do roboty nie ma ci... O, fuck, myślałem, że coś zrobić.
Tak, uratujmy Davida.
Tak.
David, ja cię ufolnię.
Ale czekaj, teraz Kemi.
Tak.
Śmierdzisz. Przeczytaj zasady.
Także nie niszczymy niczego z wyjątkiem żółtej wełny, czyli Gadrina. Włączamy command bloki.
<laughs> Jestem żółtą wełną.
<laughs> Jeżeli grasz z kimś, to obowiązkowe jest granie na czystym serwerze Minecraft, bez pluginów.
Brudny jest.
Gramy na łatwym, pieprzyć zasady, idziemy grać.
Tak. I tutaj jeszcze piszę, gówno, nie ma trzech graczy, napisałem to przez małpę, jest 3, ponieważ tam pisało, że może mówić tylko dwóch do trzech graczy, od 1 do 2 graczy. Dobra.
Gunu.
Sprawdź, czy command bloki działają.
Jest.
<laughs> Działają poprawnie.
Jej!
Dobra, to ludzie.
Jej.
3, 8, 15, chyba dobrze liczę, nie?
Ale co?
Ale co jest grane się? Dzieje się?
Właśnie, jak stąd wyjść?
Właśnie.
A tutaj żółta wełna.
Gdzie?
Czekaj, tu jest światło.
Znalazłem skrzynię. Mam 3 złota.
Gdzie ty jesteś?
Już się zgubiliśmy. Zapowiada się...
O! Skrzynia, co w niej było?
3 złota.
O, to dobrze, ale lubię
6
A jak stąd wyjść?
złota.
złotych? Patrzcie, tu też jest skrzynka.
Ej, tu jest diamond blok.
O, tu jest żółta też, ta.
Blok złota podobno reaguje na redstone.
Ej,
Ej.
Co?
jesteście.
Jest!
Co?
Otworzyłem coś, nie zbieraj tego. Rzuć tam.
Czy gdzie?
Co?
Rzuć tam koło złota.
Ale... Co?
Rzuć złoto koło złota. Przeczytaj tę tabliczkę. Bloki złota podobno reagują na...
No ale no to bloki.
Aha.
My mamy, kurde, ten, to ma...
Na redstone, musimy redstone znaleźć, wy idiocie.
Ale ja...
Nie.
O, znalazłem.
Nie czekajcie, musimy ten skraftować. Kto ma złoto, niech bierze crafting tabla i jedzie z tym.
<laughs> Ale nie ma tego.
Nie ma crafting.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeżeli chcecie... Czekajcie, jak stąd wyjść?
Boże, my, ale escapery jesteśmy, naprawdę.
<laughs> No dokładnie.
Ej, a tutaj jeszcze jest jakaś wenła.
Utknęliśmy na spawnie.
To jest żółte?
Co?
To.
Tak!
O, właśnie.
No to rozwalcie, ja jestem daltonistą, to ja się w to nie bawię.
<laughs> Najlepiej wszyscy tam weźmiemy.
<laughs> Jest, jest, działa, mam to, mam.
Mam redstone. <laughs>
Aaaa! I co teraz?
Połącz tą z tym, z
Cicho. Cicho, odejdź! Odejdź!
Łała, kurde!
No to po co mi nie odchodzisz, no?
Ból dupy.
Czekaj. Masz. Czekaj.
To masz.
<laughs> Się zesramy z tym redstone'em.
Patrz, działa! Nie. Inaczej, w drugą stronę to musi.
Tutaj właśnie.
To jest gold jakiś, kuźwa, co to jest za blok?
Jest!
Jest!
Działa!
Ja tam skaczę.
Ja też.
Au!
Ej, czekaj, czekaj, w którą stronę?
Jestem.
W którą stronę ty skoczyłeś? Ej, te dwie drogi się łączą?
Tutaj jestem.
Czekaj, bo coś tu...
Tu, tu.
Cicho, bo coś tu pytało, coś tu pisało.
Łączą, nie łączą.
Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, czekaj. Cieszę się, że się zgadzamy. Dobra, najpierw sprawdźmy, jak walczysz za 5 sekund w twoją stronę wpuszczą. Chodź, idziemy!
O fuck! Fuck!
Zombie!
O kur...
Ble, ble, bijemy!
Zombie pozytywne! Ała, ała, to jaki ból dupy, no!
Uważajcie, bo jest PvP włączone.
Walcz!
Walcz! Mada haka! Dobra, muszę się najeść, bo zaraz ginę.
Mam zrotowanego flysza.
Ej, tu jest złoty, żółty wool. I 3 złota, biorę je.
Okej.
3 zeta, yeah.
Lubię to.
Kupimy.
Ej, bierzmy te tocze ze sobą, bo to nam się przydadzą, nie?
No i idzie jak na żółtodzioba w następnym pomieszczeniu czeka na ciebie kolejne wyzwanie. Czekają tam na ciebie. Czekam tam na ciebie. Okej, no to...
Dobra, no to chodź, czekaj, czekaj na... O!
Jest.
To wato.
A co to jest parkour, czy co?
Zobaczmy, jak sobie radzisz z mechanizmami. Znajdź redstone i połącz go w odpowiednie
Tutaj.
A czemu ty gacy nie umiesz budować napięcia?
miejsce.
Ja to będę czytał.
O fuck, redstone'a. Okej.
Fuck.
Ej, zgubił się redstone.
Mam. <laughs>
Patrz, to z diamentów musi się połączyć do diamentów.
Okej, czyli pójście.
Just saying. <laughs>
Just dance.
To na pewno pójdzie tak, tędy, tędy.
O!
Just saying.
To musi do złota iść.
A później tędy.
Nie.
Ej, a czy to wszystko jest zbudowane z gąbki?
<laughs> Słyszeliście to?
<laughs>
<laughs> Mój tata mecz ogląda.
What?
<laughs> Mój tata mecz ogląda. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że tego nie słyszeliście.
To kurwa nie szczelił.
Either way. Daj to Kemi. <laughs>
Słucham?
Ja tego nie słyszałem, żeby było jasne. I kurde żałuję chyba.
Ja to słyszałem.
<laughs> Co za tłactwo się szerzy.
Ej, dawaj, Gadrin, mistrz Redstone'a.
O, a się zaśmiał teraz złotem.
Zobaczcie, jak
Pa, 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 pa. Ej, źle zrobiłem to, czekajcie.
What does the fuck say? Ring ding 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 ding.
Ej, ale jak to zrobić, Kemi?
my nagrywamy jakiś...
A!
Haha, bitch! <laughs>
Oddaj.
Dlaczego wybrałeś tą mapkę? Ja mówiłem, żeby nic z Redstone'a.
Redstone jest brzydki.
No, tak jak twoja twarz. Nie no, jak to zrobić?
Redstone i ból dupy.
A co mamy zrobić w ogóle?
Musimy połączyć to z tym złotem. Patrz, o to musi być tak.
Chyba to wyjdzie nam 20 odcinków.
Bo wy jesteście nieogary.
O, czekajcie.
No jest
O, o, o.
Działa, widzisz?
dobrze.
Ale nie, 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 czekajcie.
No, no.
No.
Pies mi tu chce wejść, ja nie mogę.
Gadrin, czy ty nie możesz się odizolować?
Co? Nie mogę. A, bo mam jeszcze 3 repeatery!
Co za płactwo, no.
Słyszałeś to?
Nie. Nie słyszę. Coś tu chyba nie działa, coś tu nie pasuje.
A, bo już mnie głowa boli. Dlaczego ty położyłeś dwa koło siebie?
Nie wiem,
Gadrin, bo to nie działa to wideo. O, zajumałem Jupitera, cieszę się.
patrzcie, ile macie redstone'a? Zobaczcie w inwentory, czy macie redstone'a, ludzie.
<laughs> Inwertory.
Mam zero.
Ja mam 14 i 2 repeatery.
A co my musimy zrobić? Tu jest jeden wypchał.
Musimy połączyć coś.
Ałała.
Chihuahua.
Tamc, tam, tam, staramc.
A może musimy rozwalić to drewno?
Hello, my name is Kim Game.
<laughs> Nie można.
Ej, mamy przecież 3 ule, yellow.
Właśnie.
Gimby nie rozumieją.
Ej, właśnie.
Żibe redstone please.
Ej, jest, przeszedłem teraz, przeszedłem.
Stary, no tutaj postaw Jupitera. No tak, dokładnie tu.
Gadrin, Gadrin.
Co?
Wiem, jak to się przeszedłem.
Jak?
Musisz...
Nieźle, w nagrodę otrzymujesz 5 sztabków złota. Jak on tam wszedł?
O, dziękuję. Dziękuję.
Jak tam? Coś...
Bo trzeba się wspiąć, znaczy musisz być SpongeBobem, nie? Musisz najpierw zjeść ten ser i tutaj utknąłeś.
Aha! A to wszystko ma sens.
Dla mnie dalej to nie ma sensu.
No właśnie, czyli <clears throat> tutaj widzicie, jest i jesteście SpongeBobami, także widzisz?
A, ja już to ogarniam! To my nie mamy tego do złota przenieść.
What?
Patrz! Ja już to ogarniam, o co tu chodzi. Odejdź stąd. Nic nie lubię. No, przecież nagrywam, mamo! Jak mam jeść, jak nagrywam?
<laughs> Gadrin, to nie jest twój dzień definitywnie.
Cicho. <laughs> Czekajcie. <laughs> Dobra, powiedzmy, że to rozwiązaliśmy.
Czekajcie, brby, kolacja.
Tak, chodźcie.
Chodź.
Jestem na tak.
Jestem na tak.
<laughs> Dobra.
Przechodzimy do finału, yeah.
Co pisało? W tym wyzwaniu ci już nie pomogę. Po prostu pomyśl.
Wzór.
Powiem ci tyle. Od lewej, powodzenia. Od lewej.
Od lewej?
Wzór skróconego mnożenia poproszę.
Od lewej, czekaj, od lewej. To jest lewa. To jest lewa?
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Magik.
Gardin. A o co chodzi z tym? Patrz, tu się zaświeca to, potem to.
Już rozumiem, to jest wzór. Patrz,
No.
Jaki wzór?
naciśnij jeszcze raz. To musimy tak.
No, patrz, ja to wam
Raz,
Wzór.
zrobię.
dwa. Dobra, już wiem, jak to zrobić.
No ja już to kliknąłem. Gadrin, pomieszałeś ty kupo.
Nie.
Jest, jest, działa, działa, działa.
No.
Lol. Jest skrzynka. Mam wędkę.
Ej, jeszcze dwa wyzwania.
Jestem pod wrażeniem.
Mam dwie wędki.
Przed tobą jeszcze dwa wyzwania. W tym wyzwaniu twoim głównym zadaniem jest przeprowadzenie co?
Chodź, Gadrin.
Świni na płytkę naciskową w rogu.
Rzucam wędkę.
Dziękuję. Ale o co chodzi?
Tak.
10 sekund do wpuszczenia świniów.
A gdzie jest świń? Świniów.
30 seconds to minion spawn. Ej, tu jest...
A gdzie jest wędka naciskowa?
Tu jest, o.
Aha, takie coś fajne. Chodź, chodź. Chodź. Wcale nie idziesz na...
Dobry piesek. <laughs> Dobra świnka.
Pies?
<laughs> No chodź, nie chodź tu.
Świnka Gadrinka.
Wcale nie idziesz na rzeź.
<laughs> Ej, no z dwoma wędkami to nie porobicie, tak?
Wcale nie idziesz na... O Boże!
Właśnie, odwal się, Kemi, ciebie nikt nie lubi.
No i rozbiliście szybówę.
No, Kemi!
To nie ja.
Ty kupo, no, <laughs> najlepiej.
Naprawiłem. <laughs>
Chodź tu, świnko, chodź. No Kemi, odwal się, bo ty przeszkadzasz.
Kemi oszalał, niszczy wszystko.
Chodź tu. Świnia! Chodź do mnie. Chodź, mam marchewkę.
Gadrin, ty nie umiesz.
No to masz i pokaż, jak ty to robisz.
Gimby nie rozumieje.
O Boże, wy nie umiecie, to się tak robi.
No co za...
Kemi, nie!
Co za...
<laughs> Totalnie, totalnie, totalnie,
Popchaj ją w dupala.
Jestem waszą świnką.
totalnie, totalnie zasady przychodzimy, nie? Znaczy... Geniusz. Ej, to jest skrzynka, zobaczcie, to też wrzucamy oczywiście.
Tak już zajmowałem złoto.
O fuck, działa.
I co się stało?
Dobra, trzeba to zrobić normalnie, wiecie, bo...
Nie, patrz, teraz tak tu świnia jest tu.
Co za...
Gdzie jest świnia? A tu. I teraz tu ona musi wejść.
O, o, o. Chodź, chodź.
No, chodź tu, gdzie... Nie, nie tędy, człowieku, tędy ma wejść, tu! Tu jest ta płytka druga naciskowa, do której ona ma wejść.
Tutaj, to chodź tu. Dobra, to prowadź ją.
Czekaj.
No świnia.
A co miałem zrobić?
Kumasz te czacze?
Dam ci stejka.
Czy tobie słowo wędka z marchewką mówi coś w ogóle?
Daj to, Vespar, daj to. O!
Ej, on działa, działa.
O, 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 o.
O, o, o. Czekaj, może jak cię uderzę w łeb? O, no i
Gdzie ona jest?
Może jak ci oddam?
zepsułeś.
Gdzie ona jest?
<laughs> Daj, daj tą wędkę.
No i uciekła, patrzcie jaka głupia.
Daj tą wędkę.
No co za ona robi?
Szybko daj.
Wróciła do domu.
Okej, ja ją prowadzę teraz. Zobaczcie, jestem po prostu pro w tą grę.
No, jaką?
Chodź tu. Świnia głupia, no.
Majsaft.
MySaft?
Ej, to nie działa.
No daj tą wędkę!
Wyjście bawcie, a ja sobie posiedzę.
Dobrze, smacznego.
<laughs>
Cześć.
You can call me the king or the ruler. Du, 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 du. We're getting 20% cooler. No chodź tu, świnio, co ty kręcisz się? Jest!
Jest, ja pierniczę, działa. Hehe.
Wyrzuć wędki z marchem. No, no dobrze. To też wyrzucę, żeby nie...
Ale to była moja wędka. Ej, parkour.
O, parkour, ja lubię parkury. Jestem taki...
A ja nie.
Ja jestem pro parkurowiec.
Fuck. Patrz, cukurowy.
Ej, no nie, no mam 30 klatków jak nagrywam.
Ale ty jesteś...
A ty nagrywasz, Vespar?
No pewnie.
Obudził się.
A, to Vespar nagrywa.
Obudził się.
No właśnie. Właśnie może coś powiem dla moich widzów. Czemu nie ma filmów? Wiecie, bo popadłem na taki syndrom, co się nazywa, że nagram jutro.
Bo mi się nie chce. <laughs>
I to jest tak, że nagram jutro, a jutro mi się nie chce, więc nagram jutro i...
Przeszedłem.
A to spoko, to Vespar każdy youtuber tak ma. Uwierz mi.
Nieprawda.
<laughs>
Ej, ej! Ej, no co wy robicie?
Co się stało?
No kurde, czy gimby nie rozumieją?
Proszę.
Dziękuję.
Chodź.
Dziękuję.
Ty.
Chodź.
Norwid.
A weźcie, zjem se stejka.
O, tu byłem, tu byłem.
Steaka. O, żółta wool! I torcze mamy.
Co to jest?
Ej, mamy nowy torcze, mamy nowy zapas torczów.
Checkpoint. Ej, kurde.
Sorry. Idziemy do checkpoint. Aha! <laughs> Okej. Po co jest checkpoint, który można go tworzyć? A, bo tutaj są drzwi zamknięte.
Aha, bo tam trzeba dojść, żeby...
A.
Skubane.
<laughs>
A tu jest
No, to
No kurde.
checkpoint 2, otwórz go, Gadrin.
Dobra.
jednak mądre.
Idziemy.
No jednak mądre, już myślałem, że to takie głupie będzie.
<laughs> Ja też.
Wow. W ogóle my jesteśmy tacy pro.
O, widzę, że wy normalnie pro parkurowcy, widzę best parkour EU.
Stary.
No, chemistry, dawaj.
A widziałeś to? Widziałeś?
A, bo tak nie można.
Jestem. A teraz tutaj co? Aha.
Teraz tutaj.
Dawaj, zabijemy go, kurde, nie można.
Ej, skąd ja to mam?
Ej, no, co za pała? Jakie dzikie wiks.
Ej, nie, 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 proszę!
To ty też mnie nie pchaj. Znaczy...
Ja cię nie pchałem.
<laughs>
<laughs>
Gadrin jeszcze spadł.
No bo to nie jest łatwe. Znaczy to jest...
Jestem. Patrzcie, jak jestem dobry.
Patrz.
<laughs>
<laughs> Najlepszy w mieście wręcz.
<laughs> No.
Dobra, ja już...
Ej, no ja nie umiem tego przejść. Weź mi to przejść, mamo. Vespar. <laughs>
Mam weź mi to.
Dobra. To czekaj, tylko przyjadę tam do ciebie do Anglii, daj mi jakieś tam, nie wiem, z 3 lata.
Oła!
Jest, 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 jest.
Ej, stary, przeszedłem, ale puściłem shift.
Chyba żartujesz.
Nie.
<laughs> Ej, chodź, chodź, zrzucimy go.
Czekaj, co piszę. Pamiętaj, by nie zabierać nic obrazków. Dobrze, mamo.
Ej, ale czekaj.
Znaczy...
Poczekaj tamtego noba, co?
No dobra, w dupie. Czekaj, bo tu jest żółty wool.
Chodź, chodź, chodź. Ej, właśnie tu jest ten.
Czekajcie na Kemiego oczywiście.
Kemi. No kurde.
No brawo, nieźle się uporałeś z tymi Cicho.
No to jest Gadrin, czemu ja tego nie mogę bić?
Cicho. Z tymi wszystkimi wyzwaniami. Zagadkami. W nagrodę dam ci 20 sztuk złota, ale dość. Nie, przed tobą 3 challenge, które musisz wykonać, albo odpowiedź bramę, w której znajduje się twój brat.
Jestem. Jestem.
Ja ci się... Zamknij mordę. Ja już ci... <laughs> Ja już ci będę pomóc.
Gadrin, tam jest żółty wool, weź go rozpieprz. Bo ja nie móc.
Nie.
Tam, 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 tam.
O, znalazłem. Nie da się tego rozwalić.
Ej, mamy wybrać challenge. No bo tutaj jest spawn, a Gadrin tego nie wyłączył, bo Gadrin nie umie
Dokładnie.
Może challenge 3.
konfigurować serwera.
Do który challenge wybieramy?
Wybieramy najlepszy.
1.
3.
1, chodźcie.
Ho.
Wool.
My nawet nie możemy nic klikać, a nie rozwalać.
No, jesteśmy najlepsi.
O, dobra, chodźcie, idziemy.
Właśnie.
O, mam miecza, weźcie się tam poczęstujcie. Ale ja
O.
Pamiętaj, by nie zabierać nic obrazków.
Mam Iron Sworda.
O, znowu kolejny żółty wool dla naszej kolekcji.
O kurde.
Co się dzieje, ludzie? Nawalamy wszystkich tutaj, zabijamy jeden miecz, tylko tu macie, zaraz wszystko pozabijacie.
Oła, oła.
Ja tu padam, już jedno serce zostało mi,
Gadrin!
What the fuck?
zginąłem se. Yo, ehe.
Ja to naprawię.
Ja to naprawię, więc teleportuję się do Vespara z masło.
No bo wy nie umiecie bić się z mobami. Nie, no dobra, Kemi umie. <laughs> Gadrin nie umie. Ej, czekaj, tu coś jest.
Bo miałem miecza.
Masz miecz.
Ej, tu jest wełna, tu jest wełna, dawaj.
Masz, wrzuciłem ci, Gadrin.
Wołna. Czekaj, już
Gadrin, dawaj się.
Ups, coś uruchomiłem.
teraz.
Pipko.
O, czekajcie.
Cofaj się, masz tam miecz.
A, nie bij mnie, Kemirtar.
Znalazłem. O, skrzynka.
Pesymista. Ale sobie pesymista.
Hehe, zobaczcie, co mam dźwignia, to się nazywa.
Gadrin, chciałbyś miecz? Masz.
To ja.
Madafukas?
Dźwignia się nazywam, przepraszam i dziękuję, ja tych...
Chcesz miecz?
Nie, nie chcę mieć.
Tu jest żółta ula. Ała.
Zombie! No pomóżcie, no. Kto ma miecz?
Masz ten sworda i...
Niech ten, co ma miecz, barykaduje się do środka. Daj mi ten miecz z masą, bo ty nie umiesz się bić.
Okej, ja wchodzę.
A! Zombie!
No masz tu Gadrin ula pod sobą.
Ale, a, dobra. To ja będę takim ulaczem, okej?
Dobra.
Będę zaulać.
Ej, tu coś znalazłem. Tu jest dźwignia, panowie.
Nad tobą jest skrzynia, ty szmato, a ty nawet niego nie bierzesz.
Co ma dźwignię?
No nie, no i po co? Dobra, ja mam dźwignię.
No co ty, to nie tak się robi. <laughs>
Powiedzmy, że tak miało być.
Kurde. No i widzicie, zobaczył, że cheatujemy.
<laughs> No i błyskawica strzelił, chodźcie.
Przepraszam.
O! Skrzynia.
W ogóle mogę wam o czymś powiedzieć?
O, fajnie, że jest dużo minecartów. <laughs> Gadrin. Jedziesz, jadę ostatni.
Przed chwilą mama mi wbiła do pokoju i
Ale ładne.
Popchłem.
powiedziała, że mi nogi śmierdzą. <laughs>
Challenge 1 zaliczony. Ej, nie mogę wyjść z wózka. Jak się wychodzi? Shiftem się wychodzi, dobra.
Ja powiedziałem, ale przecież ja się myłem. A ona powiedziała, że i tak śmierdzą.
Shiftem się wychodzi z Minecrafta, jakby co. Dobra.
Aha, dzięki.
Z Minecrafta, dobra.
Dawaj. I teraz idziemy na challenge 2.
Ej, ja chcę mojego wózka.
Albo nie, czekajcie. Nie idziemy na challenge 2.
Czemu?
Ponieważ kończymy odcinek.
Nie no, co ty, tato?
I kończymy odcinek! Jak ja coś mówię,
<laughs>
To możesz sobie to wsadzić w twarz.
to ja coś mówię. Czekaj, bo mam półtora serca. Nie, dobra, ludzie, naprawdę mi się miło z wami nagrywało.
No rozpętałeś burzę.
Właśnie.
Dobra, ludzie, słuchajcie, Kemi, pożegnaj się. Czy będziesz w drugim odcinku, czy nie?
A więc... Siemanko, moje sutki.
<laughs> Z masą pożegnaj się, Vesparze.
You know.
To hej, cześć, żegnajcie w kolejnym odcinku.
<laughs>
<laughs> Nie, nie umiem tego zrobić, naprawdę.
Dobra, a więc dziękuję wam za oglądanie, zachęcam was do komentowania, oceniania, subskrybowania moich filmików.
Welcome, guys. Ja jestem Kemi Games and today I'm going to be showing you a nice modification for Minecraft 1.6.4, so hope you guys enjoy it and have fun with it.
Aha.
Mleko?
<laughs>
Mleko?
<laughs>
Weź się. No ten jeszcze, no, jeszcze miał coś powiedzieć, no.
A więc tak, dziękuję wam bardzo. Cicho, cicho, cicho. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, za komentowanie, subskrybowania, a także za zaglądanie mojego fanpage'a, jak i Facebooka.
Spadłem.
Oczywiście macie też linki podane do ich opisów w opisie, tak? <laughs> Linki macie do ich kanałów, macie żadne linki w opisie.
Nie, nie macie opisów. Opisy są normalne.
Do tego escape'a jak najbardziej, także też. I papa, do zobaczenia, papa.
HD! Dobra, dziękuję.
<laughs>